O, to ty.
O, to ja, no, siema, co tam?
To ty kradniesz te iPhony?
To ty kradniesz iPhony. Ty nazywasz się Patryk Dębski? Okradasz ludzi na iPhony? Pojebało cię?
Weź, przestań. Ty to co drugi dzień masz inne włosy chyba.
Co drugi dzień mam inne włosy. Weź, ty przygłup jesteś jakiś bez kitu.
Ale podobają mi się taki paprykowy.
Podobasz ci się, a co ty kurde, ciepłak jesteś jakiś?
Ojej, bez przesady, no.
No co, no podobają ci się moje włosy, no.
No ładne, ładne.
A jesteś turbo przygłupem, czy nie jesteś turbo przygłupem?
Nie jestem, nie no jestem.
To? Dobra.
No jestem jak skurczysyn.
A umiesz zrobić świecę?
Czy umiem zrobić świecę?
No.
Umiem.
To weź zapierdol świecę.
Ale nie pokażę.
Pokaż.
Nie.
No weź, turbo przygłupy ciebie oglądają.
Turbo przygłupy?
No.
Ale co ja mam taką świecę zrobić, jak to nawet... Patrz, o. Nawet nie będzie widać.
Co ty pokazujesz, człowieku? Uspokój się.
No bo nie będzie widać tej świecy mojej, no.
No ale nie można tak pokazywać.
Jezus Maria.
Ty jakiś... Ty bez kitu jakiś inny jesteś.
Dobra, weź, bo denerwujesz.
Dobra, to wypierdalaj. Ja pierdolę, jaki przyjebany, kurwa, widzowie. Ciepłak.